Odwiedzam punkt apteczny.
Szon Patrol to jest najbardziej frajerska akcja roku. Szon Patrol to jest właściwie kontynuacja ruchu obrony granic, tylko że dla młodszych. Jedno i drugie sprowadza się do tego samego, czyli pajacowania w kamizelce i krzywdzenia niewinnych ludzi. Kiedy myśleliśmy, że w dzisiejszych czasach już trudno przebić granice głupoty i cringe'u w internecie, to pojawił się Szon Patrol, czyli samozwańcze grupy małolatów, które chodzą po galeriach i z ukrycia robią zdjęcia kobietom, które w ich mniemaniu ubrały się zbyt prowokacyjnie. Potem wrzucają to do internetu, zachęcają do linczu, hejtu, upokarzają je, co oczywiście jest przemocą. To nie jest śmieszne, to są standardy policji obyczajowej wprost z Iranu, to jest przemoc rówieśnicza. Skradacie się na ulicach do kobiet i każecie im zakryć ciało. Słuchajcie, ja rozumiem, że w świecie, w którym aplikacje randkowe zabiły miłość romantyczną, korporacje przeżuły etos pracy, nacjonaliści zagrabili wartości narodowe, czasami ciężko znaleźć jest sens i wtedy wpada się na głupie pomysły, jak na przykład patrolowanie ulic w takich kamizelkach. Ale naprawdę można żyć inaczej. Można zamiast niszczyć, budować, można znaleźć coś, czym przysłużycie się sprawie społecznej. Jeśli chcecie, to ja się z wami spotkam, porozmawiajmy i znajdźmy coś, co naprawdę pomoże ludziom, zamiast ich krzywdzić.